Uwielbiają ją dzieci. I nie tylko. Milka, daj się skusić.
Patrzcie, ile pyszności.
Zjedzmy wszystko.
Coś ty, nie oderwałabym się od ziemi. Jestem łakomczuchem, ale wybrednym. Kinder Bueno wystarczy.
Kinder Bueno to przyjemność z czekolady i ukrytego pod wafelkiem kremu orzechowego i mleka. Kinder Bueno. Pyszna lekkość.
Niezwykłe zamieszanie na rynku kawy. Oto pojawiła się wyjątkowo aromatyczna MK Cafe Premium Excellent w niezwykłym opakowaniu. W każdym znajdziesz elegancką łyżeczkę do kawy. Wśród nich jest aż 10 tysięcy srebrnych i złotych oraz 100 z prawdziwym brylantem.
Ale z ciebie czarodziej.
MK Cafe Premium Excellent. Klejnot wśród kaw. Teraz także w nowej rozpuszczalnej MK Cafe Premium Excellent możesz znaleźć brylantowy skarb.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tapcin, nowy lek na grypę. Tapcin to płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Dlatego Tapcin działa szybciej. Efekt? Żadnych objawów grypy. Tapcin. Dla grypy to koniec.
Fortuna się kołem nie toczy, fortuna się toczy owocem.
Wielka promocja z okazji dziesięciolecia Fortuny. Do wygrania 10 samochodów. Fortuna. Spróbuj szczęścia.
Czarownik, czarownik, zepsuć mi się pokrętło od radia!
Nie być problemu, ja mieć kropelka.
Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei. Kropeleczka na czubeczku i już wszystko w porządeczku. Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei.
Błyskawiczna, mocna.
Gol, gol, gol młodych szakali!
Kropelka. Również w dużym opakowaniu. Ma gwarancję Poxipolu.
Przepraszam, czy chcą panowie spróbować Riesen?
Tak, chętnie. Riesen? A co to jest?
To nowe cukierki.
Bardzo czekoladowe.
Nie za słodkie? I dobre do żucia.
Naprawdę pyszne.
Riesen. Tofi w ciemnej czekoladzie.
Czy mogę jeszcze? Proszę się częstować.
Riesen. Po prostu spróbuj.
Przemokłeś? Przewiało cię?
Przemarzłeś? Zażyj Skorbolamid, skuteczny i sprawdzony lek, który hamuje rozwój przeziębienia. Trzy optymalnie dobrane składniki zwalczą pierwsze objawy przeziębienia, zablokują rozwój infekcji i wzmocnią Twój organizm. Przemarzłeś? Przemokłeś? A może Cię przewiało? Zażyj Skorbolamid. Dostępny bez recepty.
Dodatkowa antena wewnętrzna Cellphone zwiększa moc i zasięg Twojej komórki, tak jakby komórka posiadała antenę zewnętrzną o długości 1 metra. Dzięki temu staną się możliwe rozmowy w windzie, w terenie, w pociągu i w pubie. A do każdej anteny wewnętrznej otrzymasz gratis niezwykle skuteczną membranę ekranującą, która odbija 90% szkodliwych fal. Współpracująca z każdym telefonem komórkowym antena Cellphone w promocyjnej cenie 49 zł. Membrana ekranująca gratis. Zamów. Zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 280.
Nie pozwól, aby przeziębienie i grypa zwaliły cię z nóg. Weź Coldrex. Dzięki swemu składowi Coldrex atakuje główne objawy przeziębienia i grypy: gorączkę, bóle, katar i rozprawia się z nimi bezlitośnie. Coldrex uderza w objawy, nie w ciebie. Coldrex, twoja broń w walce z przeziębieniem i grypą.
Zeszłej nocy policja znalazła ciało 25-letniej Lindy Lowry. Jakoś to zobaczyłam, jak we śnie. Miałaś wizję zabójstwa Lindy Lowry? Myśli pan, że jestem stuknięta, prawda? Owszem. Podobieństwa wskazują na seryjnego mordercę. Policja nie ma żadnego śladu. Nie mamy ludzi do sprawdzania wszystkich poszlak, tym bardziej do niańczenia jakiejś telepatki. On tu jest. Jesteś moim przeznaczeniem.
Sprawa 11223. Kradzież Gwiazdy Afryki, czyli trzeciego co do wielkości brylantu na świecie. Mordercą jest Max Dolfo. Chce dostać ten kluczyk. Detektyw Brockman, chciałbym z panem porozmawiać.
Tajemnicza sprawa kradzieży brylantu wiąże się z serią morderstw. Tylko dwóch detektywów jest w stanie rozwiązać tę zagadkę. Brylantowy trop. Jutro o 21:10.
Mamy kłopot. To ty masz kłopot. Ja jestem na emeryturze.
Rząd chce zlikwidowania ulgi budowlanej.
Wydawać by się mogło, że ustawodawca wyszedł naprzeciw oczekiwaniom rynku mieszkaniowego.
Swoją cenę, często bardzo wysoką, mają same informacje o stanie zdrowia.
Czy w Polsce istnieją pralnie brudnych pieniędzy?
Wygląda na to, że podczas wizyty u lekarza będziemy rozmawiać nie tylko o stanie zdrowia.
Samotny rodzic wychowujący dziecko może liczyć na wsparcie z funduszu alimentacyjnego.
Nierzadko zdarza nam się iść do tego samego urzędu z tym samym problemem kilka razy.
To warto wiedzieć. Informator prawny i gospodarczy. W niedzielę o 12:30 i 12:45.
Kto twoim zdaniem powinien w tym tygodniu odejść z domu łysych i blondynek? Wyślij SMS pod numer 7243. Adam, SMS o treści 08. Darek, SMS o treści 09. Jakub, SMS o treści 11. Waldemar, SMS o treści 12. Sebastian, SMS o treści 14. Głosować możesz również na stronie internetowej. Łysi i blondynki. Oglądaj, głosuj i baw się razem z nami.